Witam na kanale Osiągalna Sylwetka. Z tej strony Rafał Ron. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak osiągnąć swoją osiągalną sylwetkę. Będę mówił dzisiaj o takich podstawach, jeżeli ktoś zaczyna, jeżeli ktoś chce osiągnąć swoją sylwetkę, a warto, bo ten czas już nie wróci i jeżeli nie zaczniesz dziś, za rok nic się nie zmieni. I dzisiaj porozmawiamy o takich podstawach. Na początku, kiedy chcesz zacząć coś zmieniać w swojej sylwetce, to pierwszą rzeczą jest myślenie. Odpowiednie myślenie, czyli to, co nazywamy mentalem, treningiem mentalnym. I taką pierwszą podstawą do tego jest przyjęcie do wiadomości, że chcąc kształtować i osiągać swoją sylwetkę, to ty powinieneś przyjąć zdrowy, nowy styl życia. I to założenie, przyjęcie takiej mentalnej postawy bardzo dobrze nam potem pomoże w całym procesie przemiany sylwetki. Przyjęcie nowego, zdrowego stylu życia mówi nam o tym, że to nie chodzi tylko o to, że na przykład jeżeli chcę zrzucić, nie wiem, trzy kilogramy do na przykład jakiejś uroczystości rodzinnej, no to sobie zrzucam te trzy kilogramy, w cudzysłowie, bo to przeważnie jest glikogen i woda, i zaraz wracam do poprzednich nawyków żywieniowych, robi się efekt jojo. To to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że kształtując swoją sylwetkę, ja już przyjmuję zdrowy, nowy styl życia i w tym nowym stylu życia sobie po prostu żyję. To jest moje. Drugim takim założeniem mentalnym, które powinieneś przyjąć, jest przede wszystkim cierpliwość. Musisz uzbroić się w cierpliwość. Bez cierpliwości nie da się kształtować sylwetki. Człowiek naprawdę będzie się kręcił w kółko, będzie raz tył, raz się odchudzał i to nie ma sensu. Tak można naprawdę latami, ale to nie ma sensu. Musisz uzbroić się w cierpliwość i wiedzieć, że osiąganie sylwetki jest procesem. Jeżeli przyjmiesz to, że przyjmujesz nowy styl życia, nowy, zdrowy styl życia, uzbroisz się w cierpliwość, to jest super. Jest jeszcze trzecia taka podstawa mentalna, która mówi o tym, żeby czerpać korzyści z procesu.
I teraz tutaj chodzi o to, że jeżeli masz cel przed sobą, taki nieodległy w miarę, osiągania swojej sylwetki, no to sam cel to osiągniesz za jakiś czas, no ale jest ten czas pomiędzy. I właśnie chodzi o to, żeby czerpać korzyści z procesu, czyli dzisiaj, powiedzmy, rano wstaję, robię jakąś aktywność cardio, lepiej się czuję, mam le- lepsze, więcej energii, lepiej funkcjonuję w życiu. Oczywiście cardio sprawia również to, że potem w trakcie całego dnia ja bardziej w sposób zdyscyplinowany układam sobie różne rzeczy. Więc są korzyści spowodowane tym, że ty jesteś w tym procesie i na to trzeba właśnie zwracać mocną uwagę. To właśnie pomaga iść dalej. I dopiero wtedy, kiedy te kwestie mentalne mamy ustawione, no to trzeba się zająć kwestią na przykład w pierwszej kolejności diety. No bo tutaj no, powinieneś wiedzieć, ile i co jesz. To nie może być tak, że to jest poza twoją świadomością. No trzeba, trzeba wiedzieć, co się je. I tutaj naprawdę na początku wystarczy, żeby tak ogólnie mniej więcej jeść określoną, podobną ilość kalorii. I to nie chodzi, żeby liczyć te kalorie na początku w aplikacji. Nie, wystarczy nawet wizualnie wiedzieć, że załóżmy, na śniadanie mniej więcej codziennie jem to w takiej ilości. Tak, załóżmy, nie wiem, jem cztery jajka, no to są cztery jajka, tak? No to już jest określona ilość. I, i wtedy ja już wiem mniej więcej, że ja yy, mam dietę podobną, że ja podobnie spożywam podobną ilość kalorii każdego dnia. Yy, To jest pierwsza rzecz, wyregulowanie diety. Druga rzecz, która kuleje u większości, to jest woda, spożycie wody. No woda jest niezwykle ważna. I teraz y, mówienie, że piję dużo albo piję mało, no to nic nie mówi. To musi być określone tutaj, na, na przykład piję cztery litry trzysta mililitrów albo piję cztery i pół litra, tak? I to też można sobie policzyć na przykład na szklanki, ile ja mniej więcej szklanek wypijam tej wody dziennie, albo na przykład niektórzy piją w shakerach, shakery mają od pół litra do siedemset mililitrów, no to na shakery sobie przeliczam, bo piję z tego shakera i wypijam tam ileś, albo na przykład na butelki wody, załóżmy butelka wody yy, półtorej litra, wypijam dwie, no to wiem, że wypijam trzy litry dziennie. Więc to spożycie wody również powinno być pod kontrolą, powinno być regulowane. Yy, teraz kwestia aktywności. No aktywność też musi być Wiadoma, w sensie takim, że no średnio wykonuję tyle kroków dziennie, tygodniowo. Yy, albo mam trzy treningi w tygodniu, albo mam cztery treningi w tygodniu, albo mam zero treningów w tygodniu. Czyli już ta aktywność, już ją mogę określić, jaka jest moja aktywność. Yy, I tutaj yy, wszystko musimy mieć taki sposób mierzalny bardziej na początku. Następnie musimy ustalić punkt wyjścia. Jeżeli zaczynamy pracę nad osiąganiem swojej sylwetki, no to punktem wyjścia będzie waga, czyli sprawa mierzalna, pomierzenie obwodów, porobienie zdjęć przód, tył i to wszystko już jest naszym stanem na dzień dzisiejszy. I od tego dopiero możemy iść no, w tym kierunku, żeby manipulować tymi dwoma faktorami, którym jest aktywność fizyczna i yy, spożycie kalorii. Yy, I tutaj również wiele osób popełnia taki błąd, że robi tak, że chce osiągnąć sylwetkę, a wiadomo, że na początku u większości osób trzeba tę sylwetkę trochę odtłuścić, no to obcinają kalorie bardzo nisko, podbijają aktywność bardzo wysoko i oczywiście to się kończy fiaskiem, bo nie osiągają rezultatu takiego, jaki by chcieli. Bo to takie nie jest proste, to tak, to tak nie działa. Gdyby to tak było proste, że to tak działa, że obcinasz kalorie, dodajesz aktywności, no to w naszym społeczeństwie nie byłoby problemu z otyłością, tak? Natomiast y, czasami wystarczy taka metoda małych kroków i czasami wystarczy w diecie, naprawdę, jak już wiemy mniej więcej ile i, i co spożywamy, to naprawdę czasami wystarczy wykluczyć z diety produkty wysoko przetworzone, takie najbardziej w cudzysłowie złe. I wystarczy je wykluczyć z diety i naprawdę już od razu są efekty. Więc warto wziąć sobie to pod uwagę, bo proces osiągania sylwetki jest dłuższym procesem. Więc no ile pociągniesz na wysokiej aktywności codziennej i głodowych dawkach jedzenia? No niewiele. Natomiast wystarczy obciąć najbardziej przetworzone produkty, nic więcej nie zmieniać i twoja sylwetka za- zaczyna być osiągalna. Więc to są takie podstawowe założenia, które myślę, że przydadzą się początkującym, ale nie tylko, bo czasami ktoś, kto już ma doświadczenie w treningu i w diecie, miał jakąś dłuższą przerwę spowodowaną na przykład chorobą albo czymś, jakimś innym czynnikiem i też wtedy warto sobie zrobić w cudzysłowie rachunek sumienia, jak ja podchodzę do kształtowania własnej sylwetki, a te podstawy sprawdzają się zawsze. W związku z czym to tyle z mojej strony. Dziękuję na dziś. Osiągalna sylwetka, Rafał Ron. Niech moc będzie z wami.